Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem DigDasterly, a to już kolejny odcinek z, z, po, z alchemii, poradnik z alchemii. E, tym razem na ogień weźmiemy sobie po, e, mikstura na regenerację życia, czyli Potion of Regeneration w przełożeniu na angielski. I coś więcej mówić, możemy lecieć. Em, taką tuż otóż potkę kraftujemy, znaczy nie kraftujemy, tylko robimy tak, Ghast Tear i e, Awkward Potion. To to się robi z Netherwartów i wsadzamy to tak, tak. I to się robi, a ja w tym czasie pokażę, jak to działa. E, ok. Może pokażę to na nocy. E, czekaj, dam sobie ga mode zero. Um, wypiję tą, tą miksturkę. I teraz patrzcie. E, time set night. Night. I teraz patrzcie. Noc jest w respie i zombie mnie wali, a mi się H P za jakiś czas ładuje. Oczywiście tutaj łatwiej sobie, e, warto sobie zrobić Potion of Regeneration na dwójkę, bo to zobaczcie, jest takie trochę liche, ale można uchronić. Może się zabijemy, po prostu wpiszę coś takiego. Gam, gam, jeden i okej. I tak właśnie działa ta mikstura. No to jest tak właśnie się robi taką. Yy, już się bloki respią. Time set day. Um, no i co, to wszystko wam pokazałem już. Jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o um, właśnie regenerację. Tak więc jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Znaczy chyba pierwszy raz dziękuję, <laughs> ale nieważne. Dziękuję wam, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć.